Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Gdy któregoś z was syn prosi o chleb, czy jest taki, który poda mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie, albowiem to jest istota prawa i proroków. Oto słowo Pańskie. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i przywróć mi radość Twojego zbawienia. Bracia i siostry, serce człowieka, czyste i piękne, otwarte, to serce, które otwiera, można powiedzieć, serce miłującego Ojca. Bóg zawsze w swojej hojności obdarza nas swoimi potrzebnymi darami, jeżeli umiemy o nie prosić. Myślę, że każdy z nas często zastanawia się, dlaczego innych Bóg wysłuchuje i ta modlitwa bardzo szybko dociera do Pana Boga. A u innych, czy w mojej perspektywie, kiedy proszę nieustannie Boga, jest to, jakby to powiedzieć, z takim odwlekaniem Pana Boga w czasie. Kochani, Bóg zawsze wysłuchuje i mógłby w jednym momencie <clears throat> spełnić nasze modlitwy, nasze prośby. Ale Bóg zawsze wie, że potrzeba nam o wiele więcej, niż my jesteśmy w stanie zrozumieć czy przyjąć. Bóg zawsze daje w swojej obfitości dary, aby człowiek mógł nimi się cieszyć.
Widzimy, że każdy z nas na pewno ma swoją wizję życia, tego, co jest dla niego istotne tu i teraz. Kochani, bardzo często jest tak, że Bóg posługuje się przez człowieka. Na kartach Pisma Świętego widzimy niejednokrotnie tych, którzy wołali do Boga i zawsze byli wysłuchani. Ale zawsze właśnie w tej wspólnocie Kościoła także i my dzisiaj wołamy w naszych osobistych intencjach. I myślę, że tą podstawową intencją na dzisiejszy dzień jest to, aby Pan Bóg oddalił właśnie tą pandemię, abyśmy mogli wrócić do tej rzeczywistości, do takiej, można powiedzieć, normalności dnia codziennego. Ale także właśnie w tym doświadczeniu Pan Bóg chce nam pokazać, bracia i siostry, że wszystko jesteśmy w stanie przejść. Nie własną siłą, mocą, ale mocą Bożą, kiedy umiemy właśnie przyjmować to doświadczenie w wymiarze krzyża, kiedy przychodzi czasem na nas to cierpienie, kiedy przychodzi doświadczenie odejścia kogoś może nam bliskiego. Czy wtedy umiemy Panu Bogu dziękować za doświadczenie, które na nas przychodzi? Nie w wymiarze kary, ale doświadczenia miłości także Pana Boga, który pokazuje nam, czy jestem w stanie oddać wszystko na chwałę Bożą. Bo tak może czasem, kochani, kurczowo trzymamy się tego świata, a przecież naszym przeznaczeniem jest życie wieczne w chwale nieba. I dlatego też zawsze na początku, kiedy zanosimy jakąkolwiek modlitwę do Pana Boga, w sercu, w głębi wypowiedzmy słowa: niech się dzieje wola Twoja, Panie. A potem moją modlitwę przedkładajmy właśnie Panu Bogu, swoją osobistą Panu Bogu, tak aby On mnie prowadził. Prośmy także, aby Pan Bóg otwierał nasze serca, abyśmy umieli widzieć właśnie drugiego człowieka, który prosi także nas o właśnie ten dar, który jest mu potrzebny. Tak jak bardzo często ktoś z bliskich nas prosi właśnie o tą kromkę chleba. Czy jesteśmy w stanie odtrącić tą rękę proszącego? Zwłaszcza ojca, czy matki, czy syna, czy córki, czy też tego, który do nas przychodzi, może czasem z takim natręctwem, prosząc właśnie o jakiś wdowi grosz. I właśnie, bracia i siostro, w tej perspektywie czasu Wielkiego Postu spróbujmy właśnie odkryć na nowo właśnie tą relację z Panem Bogiem, prosząc Go właśnie w głębi naszego serca, aby On wypełniał właśnie całą przestrzeń mojego życia według swojej woli. Wszystko więc, co chcielibyście, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie, albowiem to jest istota prawa i proroków. Czyńmy więc, bracia i siostry, właśnie dobro, które innych będzie pobudzać właśnie do wypełnienia tej woli Bożej, abyśmy byli znakiem wiary tu i teraz. Amen.